Witam w kolejnym odcinku SGSM Foreigner Plus. W dzisiejszym odcinku po raz pierwszy w tym programie Tenable. Co prawda ten teleturniej omawiałem w jednym z odcinków SGSM Foreigner. No i też był jeden odcinek Powerful 5 na jego temat. No ale pora najwyższa się zająć nim w Foreignerze Plus. Jako że ten teleturniej poza Wielką Brytanią za bardzo wersji nie ma, to jednak jest taka rzecz, że można na jego temat zrobić odcinek z serii rekordy i sytuacje nadzwyczajne, ponieważ kilka takich przykładów można by wyłowić. Ja wyłowiłem 3. No i właśnie dzisiaj Wam przedstawię takie rekordy, dwa rekordy właściwie i jedną sytuację nadzwyczajną, która miały miejsce w dotychczasowych odcinkach teleturnieju Tenable, które są nadawane od 2016 roku. No a jest co opowiadać. Pierwszy rekord. Pierwszym rekordem jest najwyższa wygrana w historii tego teleturnieju, czyli 57,5 tysiąca funtów. Tą niebagatelną kwotę zdobyła drużyna w odcinku z dnia 23 listopada 2017 roku. Drugim rekordem jest najwyższa kwota, która nie została wygrana, ponieważ kwoty w teleturnieju Tenable dzielimy na te, które zostały wygrane i na te, które przepadły w finale. No i taką największą w historii, która przepadła w finale, to było 50 tysięcy funtów. 50 tysięcy funtów to był odcinek wyemitowany 15 lutego roku 2019, czyli jakiś rok i 4 miesiące po najwyższej w historii wygranej. No a jeśli chodzi o sytuację nadzwyczajną, to była taka w trzecim odcinku czwartego sezonu. W tym odcinku było o tyle... Ten odcinek był o tyle nadzwyczajny, że w pierwszych czterech rundach czterej zawodnicy, oczywiście poza kapitanem, nie udzielili ani jednej prawidłowej odpowiedzi. Wszyscy zakończyli swoje rundy z zerem prawidłowych odpowiedzi, oczywiście bez pieniędzy i <laughs> na wygnaniu, można tak powiedzieć, no bo ten, kto źle odpowiada więcej niż raz, ten, bo jest możliwość jednego błędu, przypominam, jakby ktoś zapomniał. Ten ląduje właśnie na zesłaniu. No i właśnie tak się złożyło, że w pierwszych czterech rundach czterej zawodnicy, którzy wchodzili w skład drużyny, nie udzielili ani jednej prawidłowej odpowiedzi, czyli po dwóch złych odpowiedziach odpadali z gry. Dopiero w piątej rundzie kapitan drużyny udzielił jakiejkolwiek dobrej odpowiedzi. No nic, to były rekordy i sytuacje nadzwyczajne z teleturnieju Tenable. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku SGSM Foreigner Plus.